Hejka, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims cztery sto Baby Challenge. No i cóż, jesteśmy oczywiście tam, gdzie skończyliśmy i teraz Caroline, y, jeśli ona teraz nie położy tego dziecka do łóżka, to y, no właśnie, błagam Cię, dziękuję, dobra. I czekaj, y, zostaw już to dziecko i sama idź spać, bo dzięki temu wszyscy będą spali, może, no nie wiem, cokolwiek. Okej, moi drodzy, Scarlett się obudziła, bo potrzebuje do toalety. Mm, I ona też po prostu pierwsza poszła spać, ale również ma do odrobienia. No dobra, to poczekam, aż się ogarniesz, żebyś mogła wtedy odrobić pracę domową. No właśnie, dobra. I przy okazji możemy wszystkim poklikać żabki. O, widzę, że Kieran się obudził, ale nie, bo on jest tym takim dzieckiem wielkości średniej, więc on na razie niech zostanie. Zaraz tu widzę, że mają w ekwipunkach różni obywatele yy, nieogarnięte te yy, talerze, ale to zaraz, dobra, ty się, okej. I widziałam, że oni są tam głodni, więc trzeba im i tak przynieść jedzenie, więc my się zmienimy może na yy, Kaja, bo on właśnie tu ma, jest jedną z... O, czekajcie, yy, zrobimy tak, tak i drugą była właśnie Vonetta. Teraz zrobimy tu, tu, to wsadzimy i potrzebujemy, no z trzy, myślę, że będą spoko. Y, tak, już na spokojnie, moja droga, bo ja zaraz ci dam y, żarełko, ale poczekaj. Ty chcesz jeść najpierw, to dobrze. Y, pod... Nie, zostaw. A, bo ty musisz pomóc z nocnikiem. Nie, dobra, to niech on ci zrobi tak pomoc. Y, słusznie. Y, Kai niech tu zje. Mm, I ty, moja droga, no nie zdążysz już, myślę, przed szkołą, ale ty możesz zjeść, jak już on cię ogarnie z nocnikiem. I mama pewnie, no właśnie, też jest głodna. Ale dzieci są ogarnięte, więc możesz je zostawić na razie. I też weźmiesz porcję i myślę, że będzie spoko. Dobra. Yy, a to Kaj śmierdzi. Dobra, już myślałam, że jedzenie nam się zepsuło, ale na szczęście nie. Yy, słońce, czy ty nie poszłaś oczywiście do toalety, ale dobra. My to jakoś ogarniemy. Yy, ty, moja droga, masz jeszcze pół godziny, no nie zdążysz zjeść, ale no w szkole ci nakarmią już bez przesady. Yy, myślę, że możesz zejść tutaj, bo zanim ty zejdziesz po tych schodach, to już zdążysz pójść do tej szkoły, więc już będziesz przynajmniej jakby najbliżej wyjścia. I myślę, że powinno być okej. Dobra, i ty, Caroline, jak skończysz jeść, yy, bo właśnie widzę, że już kończysz, weź zrób ucz korzystania z nocnika Vonetta.
Yy, Vonetta, niech ten talerz gdzieś odłoży, to ja będę wiedziała, skąd mam go, no właśnie, mm, zabrać. Yy, dzisiaj jakoś postarzamy, prawda? Czy mi się coś powaliło? Bo chyba nie, jednak mimo wszystko. Dobra, czekajcie, page down. Proszę bardzo. Czekajcie. Yy, I Kai, czy ty możesz wykąpać go, a ty miałaś robić nocnik Vonetcie? Chyba ona pewnie już się dawno zsikała w gacie, ale jakby to jest... Dlaczego ona nie zjadła tego? A, bo to jest... O kurde. Dobra, to zaraz. Najpierw się wysikaj, a ty wykąp go. Dobrze, słusznie. Ty natomiast, moja droga, ucz się pilnie. Dobra. I teraz y, spróbujemy to troszkę poogarniać powoli. Dobrze, kąpiesz go, tak. Y, zaraz, Caroline, będziesz musiała jeszcze ogarnąć mm, jakieś żarełko nowe, dlatego że wydaje mi się, że już może się powoli kończyć. Y, ją możesz natomiast wykąpać. Y, Arię, tak. Ale na spokojnie. Tak, zaraz będziemy... Ciebie też możemy zaraz ogarnąć. Spoko, Caroline, nie martw się. Tylko... Yy, no, po prostu poczekamy chwilę. Widzę, że tam drugie dziecko już zaczęło płakać, no ale co ja mam z tym zrobić? Dobra. Yy, I Vonetta... Vonetta, czekaj, jedzonko, jedzonko. Mm. Otwórz. Yy, proszę. O, masz tu. Weź porcję i póki ja tu jestem, to ja to zdążę jeszcze schować, dobrze? No, halo, dobra. A, i jeśli dzisiaj ktoś, nawet jeśli ktoś dzisiaj ma urodziny, to właśnie Caroline powinna y, ogarnąć mm, tort, bo nie posiadamy tortu. Y, ale najpierw niech się ogarnie może. Ja bym sugerowała, żebyś się ubrała, bo na przykład, moja droga, jakby ci to powiedzieć, trochę chodzisz w y, piżamie cały dzień. Czekajcie, Kai jest ogarnięty. Y, do toalety, ależ to zapraszam. Dobra. I teraz tak, komunikacja już nieźle ci idzie, z tego co widzę. Potem możesz wymasterować tutaj to i potem myślenie, bo Vonetta na razie i tak je. I ty się ogarniasz. Dobrze. I potem ja cię kliknę, żeby się robiła to, ale najpierw myślę, że tu sobie to ogarniasz. Dobra, czekajcie, kąpiel. I weź ty jej zrób kąpiel. Dobrze? Dobra. To jeszcze damy w dół. Tu. Tak. I teraz Caroline się kąpie jeszcze, ale już kończy, widzę, więc możemy kliknąć jej, żeby zrobiła... Oj, to nie w zmywarce, tylko żebyś tu zrobiła... Gotuj.
No. Halo, halo. Przydałoby się, żeby... O, dziękuję. I teraz tak, co my robimy? Słodycze. I niech będzie białe. Dobra. I Chloe dzwoniła, wiem. Tak, Chloe? No, może sobie to wyobraziłam, że to była Chloe, ale no była jakaś nasza córka w każdym razie, ale no nie, nie odebraliśmy, więc było za późno, no cóż mam wam powiedzieć. Yy, czy ty możesz go poprosić, żeby on ci zrobił kąpiel? Czy nie, koniecznie? No nie, nie zrobisz. No cóż, bywa. Yy, Vonetta natomiast y, mogłaby się zająć y, krążeniem. Y, tak. Jeszcze będzie trzeba jej ogarnąć tam myślenie, komunikację i tak dalej, ale właśnie był tutaj przy misiu Kai, dlatego nie chciałam jej tam wsadzać. Ale jako że już odszedł, to możesz tutaj się ustosunkować do misia troszkę. I zaraz jeszcze Caroline. Nie, nie, nie. Tym razem... Oj, trzeba tutaj naprawić, ale to zaraz też ogarniesz na spokojnie. Napraw. Scarlett jakoś strasznie długo jest w tej szkole, bo mi się jakoś czas dłuży czy coś. Dobra. A, on to naprawia, to ty zostaw to w spokoju, tylko dodaj tu świeczki, zostaw dziecko, odzyskaj części, zostaw dziecko, powiedziałam. W tym momencie nie pomożesz mu bardziej niż przeszkodzisz. Dobra, ty jeszcze pogawosz trochę do miśka. Dobrze. Potem Caroline, okej. Musi właśnie dać świeczki do tortu. I przydałoby się, żebyś coś jeszcze ugotowała, ale mm, kim jesteś? Dobra, mm, żebyś coś jeszcze ugotowała, ale to jak już będziesz sobie robić jedzenie, to teraz po prostu zrobisz dla wszystkich. Ym, proszę. Ym, I tu trzeba umyć blat, widzę to. Yy, I dlaczego Caroline to robi? No bo po prostu służba jest totalnie bezużyteczna, więc tutaj jakoś nam wszystko, mam wrażenie, że trochę sprawniej mimo wszystko idzie, kiedy mm, nie mamy, nie jesteśmy w ciąży. Co ja gadam, czego nie mamy znowu. Nie, nie, jak nie jesteśmy w ciąży, to po prostu łatwiej nam idzie. Tak mi się wydaje. Tutaj bawienie się lalkami. Teraz możesz pogarniać, czyli wyobraźnię. Dobra, to znowu dzwoni do Caroline. Yy, ostatnio ciągle ktoś do nas dzwoni i niemiłosiernie, po prostu strasznie mnie to denerwuje. Yy, dobra. Yy, tu, tutaj super skuteczna opieka, a Arię możesz też super... A nie, nie zrobisz jej podwójnie. O! Rys. No to było zupełnie nieistotne. Ale czekajcie, urodziny, urodziny. Okej, a więc dzisiaj jest do postarzenia Kiran. Rhysand się właśnie również postarzył, dlatego dobrze, że Kirana przynajmniej ogarniemy do tego wieku, no, małego dziecka, ale jakby trochę większego, mimo wszystko.
Czy możesz w takim razie nad nią zrobić super skuteczną opiekę? Wiem, że ci to skasowałam przed sekundą, więc jakby to nie ma sensu, co ja robię, ale nieważne. Um, Scarlett też wróciła do domu, więc... Yy, czekaj, nie to. Wiesz co, zacznij od lekcji, bo ja nie mam teraz y, siły cię ogarniać, bo wszyscy są obudzeni i trochę tłumacz. Jak dla mnie. Y, dobra, y, to jest do śmietnika. Y, I zaraz weźmiemy jeszcze... Czekajcie, bo trzeba postarzyć Kirana. Y, więc my go zaraz weźmiemy. Y, otwórz. I proszę bardzo tutaj i weź... Y, pomóż zdmuchnąć y, Kiran. A gdzie on jest? Jeśli mogę wiedzieć? Czekajcie, tu jest Kiran. Śpi. Y, to Kiran się obudź może. I czy ty go teraz weźmiesz, czy on musiałby wyjść stąd? Nie, ty go weźmiesz, dobrze. Y, Arię zostaw, dlatego że Aria będzie próbować spać, bo ona jest ciągle jakaś nie, nie bardzo. Y, tego może zaraz zaniesie do łóżka. No niekoniecznie, ale no cóż, warto mieć nadzieję, prawda? Yy, tak, nie, nie wiem. Yy, czekajcie, czy tu mamy puszczoną jakąś muzykę? Oczywiście, że tak, bo warto marnować prąd. Świetnie. E, jak zwykle. Dobra, tutaj dmuchamy świeczki, to zaraz e, on się postarzy. Dobra. E, proszę bardzo, niezależny. To się akurat może troszkę przydać. E, dodaj świeczki i będzie trzeba go wnieść na górę. I niestety, moja droga, ty zrobiłaś pracę domową, to weź zrób dodatkowe zaliczenia. Bo czy ty masz piątkę? Mm, tak. Yy, no przydałby się, żebyś... No mogłabyś mieć nawet szóstkę, to byś wtedy pomogła nam tu ogarniać dom, co by było bardzo fajne. Yy, I tak, moja droga, weź go i weź yy, opieka, umyj.
Snurb.
Yy, I jakbyś go umyła właśnie, to go wniesiesz na górę przy, na górę przy okazji. Yy, I to by było superowsko. Dobra. Ty jesteś jakaś zmęczona? Mm, trochę. Nie do końca. Ty jesteś trochę bardziej zmęczony, ale tutaj już u ciebie jesteśmy na takiej większej prostej, żeby ogarnąć ci umiejętności, więc niestety, ale nie będę ci tu pobłażać i no trochę musisz pogarniać tego wszystkiego. Mm, oczywiście, że ona cię nie wzięła i nie umyła, jak zwykle, e, bo polazła kurde do Jaxa, tak? No tak, Jaxa, dobra. E, weź go, podnieś. Ja tu poczekam, aż zejdziesz na spokojnie, Caroline. Ja mam czas. Dobrze, że... Dobra, rys jest głodny, rys... Nie, masz go po... Absolutnie nie ma takiej opcji. Podnieś go.
Podnieś. Będę ci klikać, dopóki tego nie zrobisz. Przysięgam. I weź go posadź dosłownie gdziekolwiek. Yy, ty jesteś zmęczona. Yy, a ty jesteś głodna, ale czy on cię karmi? Chyba nie. A, czekajcie. U, karmi go, dobrze. E, Okej, to teraz możemy ogarnąć poziomy zapotrzebowania na różne rzeczy Scarlett. E, tutaj to. Mm, jedzonko. Jedzonko. I do jedzonka możesz sobie pooglądać telewizję, dobrze. Ym, ty jesteś zmęczony, więc zapraszam ciebie do łóżka. I teraz py-, a, pytanko. Dobra, nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu miałam problem, bo miałam trzy dzieci i nie mogłam ich położyć do trzech, do jakby do łóżek, bo miałam dwa. Tylko że mamy trzy łóżka. Więc jakby, gdzie mózg? No, powiem wam, że nie wiem, co ja w ogóle robię. To dziecko, które ty trzymasz, śmierdzi, więc pewnie ma po prostu pieluchę, dlaczego, więc dlaczego ty jej kołyszesz? No offense Caroline, ale jak jesteś już tak długo matką, to mogłam się ogarnąć, kiedy dziecko ma brudną pieluchę, w sensie... Dobra. No właśnie, Jack jest w ogóle głodny. Czekaj. Nie możesz go... Już ogarnij go, please. Nakarmisz go przy okazji? Czy niekoniecznie? Bo ja nie wiem, czy ty go nakarmiłaś teraz. Jezus. Weź go nakarm. Ja nie wiem, czy to zrobiłaś, czy nie, więc go... Więc ci kliknę to w ten sposób i mam to wszystko gdzieś. Dobra. Yy, I teraz tak. Tutaj mogłabyś, proszę bardzo, ciebie zrobić kolację. Czekaj, podaj kolację. Mm, niech będzie makaron z serem. No, jak zwykle ja tutaj już o jedzeniu od razu zaczynam myśleć. No cóż mam zrobić, moi drodzy, no, po prostu takie dobre rzeczy w tych ciemnych. Znaczy, może one nie wyglądają na jakieś mega smaczne, ale jeśli byśmy takie mieli zrobić sami, znaczy przynajmniej ja, ja uważam, że ja dość dobrze gotuję, no to cóż, yy, dobra, czekajcie. Yy, ty idź spać. Caroline natomiast sobie gotuje i jak ugotuje, to nie wiem, czy zje, czy nie zje. Tak, wzięła sobie. Ale to dobrze, no to sobie bierz, jeśli jesteś głodna, moja droga, ale potem pójdziemy spać po prostu. Yy, tutaj i tu. Dobra. Tutaj mamy jakiś obrzydliwy, brudny kibel. Obrzydliwy, brudny nocnik. O, cześć. Okej. Okej. Aż podejrzane. Zobaczymy, czy nocnik też sprzątnie. Czy będzie miał jakąś dobrą pasę. No dobra. Ja nie sprzątam oczywiście. <laughs> Ale ja mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Jeśli tak, oczywiście zostawiacie łapki w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!